Masz teraz dołek psychiczny, kryzys emocjonalny. Jesteś w takim miejscu w życiu, w którym nie wiesz, co dalej robić i nie widzisz wyjścia z sytuacji. Dziś podpowiem Ci, co możesz zrobić, aby z takiego kryzysu wyjść. Nazywam się Joanna Mielniczuk, jestem psychologiem i od wielu lat pomagam budować silną i zdrową psychikę. Zasubskrybuj kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco. Przechodzimy w życiu różne kryzysy. Mamy kryzysy rozwojowe, które są naturalnymi etapami przystosowania się do kolejnych wyzwań życiowych. Są różne koncepcje tych kryzysów, ale wszystkie łączy jedno. Rozbieżność między etapem rozwoju, na którym jesteś i wynikającymi z niego ograniczeniami, a możliwościami. W związku z tym trzeba rozwiązania tych kryzysów, aby dostosować się do nowych warunków życia. Dzięki temu się rozwijamy. Kryzysy są potrzebne, chociaż są trudne emocjonalnie i najchętniej wolelibyśmy ich w ogóle nie mieć. Ale przezwyciężanie ich pomaga osiągnąć kolejny etap rozwoju. I tak samo jest z kryzysami emocjonalnymi. Zmiana jest naturalną częścią życia. Dołek psychiczny związany jest ze zmianą sytuacji życiowej. Na przykład rozstaniem, utratą pracy, narodzinami dziecka, przejściem na emeryturę, czy nawet zmianą miejsca zamieszkania. Stajemy przed nowymi wyzwaniami. Trzeba zmienić coś w codziennym funkcjonowaniu, aby przystosować się do sytuacji. Jest łatwiej, kiedy mamy możliwość przygotować się tak emocjonalnie do tych nadchodzących zmian, ale oczywiście nie zawsze jest to możliwe. Jeżeli zdarza się coś nieoczekiwanego, nagle, to zderzamy się z silnymi emocjami. Każdy z nas ma inną osobowość, więc reagowanie na kryzys, sposoby radzenia sobie z nim będą się różnić. Ale wspólny jest tu brak poczucia bezpieczeństwa, brak poczucia kontroli albo bezradność, którą czujemy. Widzimy sytuację jako zbyt trudną do poradzenia sobie z nią. Jesteśmy w tym dołku psychicznym. Jesteśmy na dole i wyjście jest gdzieś poza naszym zasięgiem, poza możliwościami, jakie widzimy. I pojawia się lęk, złość, smutek. Jeżeli nie pozwalamy sobie na przeżycie tych emocji, nie zwracamy uwagi na swoje potrzeby, to kryzys się pogłębia.
Odcięcie się od uczuć zwiększa wewnętrzne napięcie i prowadzi często do impulsywnych zachowań, aby tylko obniżyć poziom stresu. Dlatego w kryzysowych momentach możemy robić czy mówić rzeczy, których później żałujemy. Jesteśmy w chaosie, decyzje są nieprzemyślane. Nie widzimy tej szerszej perspektywy, nie, nie działamy racjonalnie, tylko kierujemy się emocjami. Mamy tak zwane myślenie tunelowe, czyli jesteśmy na dole w tym dołku i widzimy tylko, co jest tu i teraz, co jest w zasięgu naszego wzroku. Nie widzimy tej szerszej perspektywy. Nie mamy, nie widzimy tego tak jakby z lotu ptaka, żeby wtedy zobaczyć coś, co jest poza tym dołkiem, w którym jesteśmy. Emocjami trzeba się zająć w pierwszej kolejności. Przechodzisz teraz przez kryzys? Co czujesz? Bądź ze sobą szczery i wypisz sobie emocje, których doświadczasz. Jakie uczucia się pojawiają? Jakie potrzeby są niezaspokojone? Czego teraz ci potrzeba? Porozmawiaj z kimś, kto jest dla ciebie bliski. Wyrzuć z siebie to wszystko, uzewnętrznij się. Pozwól sobie to poczuć. Ale nie podtrzymuj też tego na siłę. Zbyt długo. Nie rozkręcaj tych uczuć poprzez myśli i snucie czarnych scenariuszy. Kiedy zaczynasz to robić, przekieruj uwagę na coś innego. Wyjdź na spacer, pobiegaj, weź zimny prysznic, zajmij się czymś angażującym głowę. I zrób coś, co da efekt. Dzięki temu odzyskasz poczucie wpływu. Na przykład ugotuj coś, zrób kilka ćwiczeń, przesadź kwiaty, posprzątaj. Chodzi o to, abyś zobaczył wynik swoich działań. Chociaż jest ci teraz trudno, nie rezygnuj z tego, co ci dawało wcześniej przyjemność. Doraźnie da ci to chwilowe wytchnienie i sprawi, że pierwsze emocje opadną. Układ nerwowy trochę odpocznie. Kiedy ustabilizujesz się, przyjrzyj się sytuacji, ale właśnie z lotu ptaka, z góry. Kryzys, ten dołek psychiczny to jest jeden punkt na mapie twojego życia. Z perspektywy doradcy, z perspektywy swojego najlepszego przyjaciela, bycia nad tym, wyobraź sobie, że ktoś bliski dla ciebie jest w takiej sytuacji i twoim zadaniem jest znaleźć najlepsze rozwiązanie. Określ, na co masz wpływ, co jest poza twoją kontrolą, jakie potrzeby muszą być zaspokojone w pierwszej kolejności, kto może ci pomóc i dać wsparcie, co musisz zrobić, jakie pierwsze kroki podjąć, aby zacząć wychodzić z dołka. Pierwsza zasada jest taka, kiedy jesteś w dołku, przestań kopać. Nie czekaj też na to, aż ktoś cię uratuje. Ty masz postawić pierwszy krok, a potem kolejny i kolejny. Skup się na pojedynczych krokach, na pojedynczym działaniu, bo dzięki temu będziesz widzieć progres i będziesz mieć satysfakcję, bo coś się zmienia, a to doda ci siłę. Nie bądź bierny, bo wtedy pogłębisz poczucie bezradności i smutku. Nie masz wtedy motywacji do działania, tracisz poczucie sensu. Jeżeli jesteś na takim etapie, potraktuj też taką sytuację jako lekcję. Czego to doświadczenie miało cię nauczyć? Co zobaczyłeś, co zrozumiałeś? Co dzięki temu możesz zyskać? Czego unikać w przyszłości? Na co zwracać większą uwagę? Każda sytuacja może być dla ciebie lekcją, doświadczeniem, dzięki któremu wzrastasz, rozwijasz się, zdobywasz nowe umiejętności, nowy sposób myślenia. Im dłużej trwasz w poczuciu krzywdy, niesprawiedliwości, tym trudniej jest cokolwiek zrobić. Poszukaj głębszego sensu tej sytuacji, aby zaakceptować to, co się zmieniło. Poszukaj nowego celu. Określ, co jest teraz dla ciebie ważne. Wychodzenie z kryzysu to proces, dlatego daj sobie czas. Potrzebujesz go, aby odnaleźć się w nowej dla siebie rzeczywistości. Nawet jeżeli wydaje ci się, że nic się nie zmienia, że jeszcze nie widzisz tych rezultatów, to nie rezygnuj z działania. Twój świat się nie kończy. Twój świat się zmienia, na nowo porządkuje. Nawet jak wydaje ci się, że będzie gorzej. Zobacz, jak wiele było sytuacji, sytuacji, które w pierwszym momencie wydawały ci się czymś bardzo złym, przekreślającym twoje życie. A po czasie okazywało się, że to, co się wydarzyło, było dla ciebie dobre. Kiedy wyciągniesz wnioski z tego kryzysu, w którym jesteś, zmienisz coś, to wyjdziesz z tego silniejszy.
Bo widzisz, potrafisz więcej niż wcześniej. Z każdym poradzeniem sobie z kryzysem stajesz się coraz bardziej elastyczny. Przeanalizuj, jakie sytuacje są dla ciebie najtrudniejsze emocjonalnie, bo one wskazują najczęściej na twoje wartości. Pokazują, co jest dla ciebie szczególnie ważne, czym szczególnie trzeba się zająć, jakie zmiany możesz wprowadzić w tym obszarze, żeby unikać kryzysów albo mieć większą kontrolę nad tym, co jest szczególnie ważne dla ciebie. Bo kryzysy będą w życiu. Najważniejsze, jak ty na nie zareagujesz. Kiedy życie daje ci kopniaka, to nie traktuj tego jako przemoc wobec ciebie, ale kopniak do działania, kopniak na szczęście. Od ciebie zależy, czy będziesz czuć się skopany, czy zmotywowany. Powodzenia! Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy temat, zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film dalej, szczególnie dla kogoś, kto teraz jest w kryzysie. A my widzimy się w kolejnym filmie. Pa!